Cześć kochani, zabieram Was dzisiaj do sklepu Action na dział ogrodowy. Pojawiło się to ostatnio sporo nowości, a chyba już każdy z nas wyczekuje tych ciepłych dni. Marzymy, by posiedzieć już na ogródku czy działce, a w Action znajdziecie już na półkach dekoracje ogrodowe, dzięki którym będzie tam jeszcze przytulniej. Przydatne akcesoria do ogrodu, mamy też nowe i wygodne krzesła, rzeczy na grilla i będzie też sporo innych ciekawych rzeczy, dlatego jeśli jesteście gotowi, to lecimy. Pierwszą nowością, jaką znajdziecie już na dziale ogrodowym, jest ta podstawka pod rośliny. Wykonana jest z żeliwa. Świetnie się sprawdzi pod doniczkę, jeśli nie lubicie, gdy stoi na ziemi lub chcecie bardziej wyeksponować roślinę, a dodatkowo dzięki niej z łatwością ją przemieścicie. Do wyboru mamy kolor biały i czarny i chciałabym zwrócić Waszą uwagę też na jej górę, bo posiada bardzo ładny taki motyw kwiatowy. Kosztuje niecałe 23 zł. Może Wam się też przydać termometr, jest bardzo czytelny i spory, bo ma 25 cm wysokości i z pewnością wiecie, że zazwyczaj w sklepach możemy kupić termometry raczej plastikowe, a tu miła odmiana, bo te wykonane są z drewna świerkowego. Do wyboru mamy jeszcze dwa warianty kolorystyczne i myślę, że akurat ten model będzie odpowiadać osobom, które lubią otaczać się przedmiotami o takim naturalnym wyglądzie. Z pewnością będzie też stanowić bardzo ładny dodatek do ogrodu lub na taras, a zapłacicie za te termometry zaledwie 3 zł i 79 groszy. Kolejną nowością jest ta ściana ze sztucznego bluszczu. Zobaczcie, jak wygląda z bliska. Te liście wyglądają dość naturalnie. Jej wymiary to 90 na 180 cm i może być naprawdę ciekawym dodatkiem na taras czy balkon, jeśli chcecie dodać miejscu takiej przytulności i w jakiś sposób zapełnić ściany. Jej cena to niecałe 80 zł. A za niecałe 45 zł są dostępne już te ekrany ogrodowe wykonane z wierzbiny. Ich wymiar to 100 na 250 cm i myślę, że będą idealne, jeśli chcecie zapewnić sobie, wiecie, prywatność od sąsiadów czy stworzyć jakiś przytulny kącik. Na dziale ogrodniczym znajdziecie także zawieszki. Są w kształcie koła z napisem. Mamy tu dołączony sznurek do nich i tu macie ich dokładne wymiary. Do wyboru jest zawieszka z napisem ogród. Jest także napis dom i myślę, że tu świetnie sprawdzi się oczywiście do środka, do wnętrz na ścianę oraz znajdziecie je jeszcze z napisem miłość. No bardzo ciekawa dekoracja za zaledwie 13 zł.
Z dekoracji znajdziecie również figurki z ptakami. Stoją one na, zobaczcie, takich metalowych nóżkach i moim zdaniem prezentują się naprawdę uroczo. Jeśli lubicie tego typu dekoracje do ogrodu, to znajdziecie je jeszcze w kilku wersjach i mimo że są one niewielkich rozmiarów, no to myślę, że świetnie wypełnią Wam nie jeden kącik i cena to niecałe 5 zł. A jeśli lubicie zakupy w Action, to serdecznie zapraszam Was do naszej grupy na Facebooku. Jest nas już 30 tysięcy bardzo fajnych i zgranych osób. Polecamy sobie tam rzeczy z Action, podsyłamy zdjęcia, podsyłamy filmy, jak dane produkty prezentują się podczas działania. No myślę, że będąc na tej grupie z pewnością nie kupicie bubla, więc jeśli chcecie wiedzieć, co warto kupić, a co unikać w Action, to link do grupy znajdziecie w komentarzu pod filmem. A wracając do przeglądu, z dekoracji pojawiły się także te figurki. Nie są one takie zwykłe, bo wydają dźwięk. Mamy tu m.in. żabkę, psa, usłyszycie miauczenie kota i kosztują niecałe 9 zł. Kochani, napiszcie w komentarzach, jak wyglądają Wasze zielone kąty. Czy są to duże ogrody, czy małe i przytulne balkony, tarasy. Dajcie znać, jak wyglądają i co najbardziej w nich lubicie. Jestem bardzo ciekawa. Zarówno do ogrodu, jak i domu mogą Wam się przydać spryskiwacze do roślin. Są one plastikowe, miękkie, z ładnym takim żebrowanym wzorem i do wyboru jest kolor różowy, zielony i czarny i cena to zaledwie 3 zł i 49 groszy. Nowością na dziale jest również ten automatyczny zwijacz węża. Jeśli nie lubicie, gdy wąż ogrodowy pląta Wam się gdzieś po ogrodzie, to ten sprzęt pomoże Wam utrzymać go w jednym miejscu. W zestawie jest jeszcze zestaw do podłączania węża i złączka węża z blokadą. Mamy tu aż 15-metrowy wąż gumowy i jest jeszcze dodatkowe i praktyczne miejsce do przechowywania dysz. Cena tego zestawu to niecałe 180 zł. W Action kupicie już też sekator ogrodowy z wygodnym uchwytem i blokadą bezpieczeństwa. Nada się do wszystkich kwiatów i gałązek o grubości 15 mm. Jego cena to niecałe 13 zł. Wiemy, zwłaszcza w chłodne dni, jak wygodne jest posiadanie na krzesłach poduszek. Jest nie tylko cieplej, ale też i bardziej komfortowo i możecie już kupić te poduszki, bardzo miękkie, ale raczej z tych cieńszych. Mają jeszcze wiązanie i dostępne są w kolorze zielonym, szarym i niebieskim za niecałe 19 zł. A jeśli wolicie grubsze, to tylko tak dla przypomnienia, bo już je Wam pokazywałam, w Action znajdziecie te modele. Są dość miękkie, ale one są grube i bardzo ładnie uszyte. Z boku jeszcze posiadają dodatkowo uchwyt do przenoszenia i one z kolei kosztują niecałe 33 zł.
Nowością są także te konewki, mają prawie 2 litry pojemności i to, co z pewnością urzeknie wielu z Was, to ich kształt. Taki nietypowy, wręcz dekoracyjny i te żebrowanie. Bardzo ładnie to wygląda. Dla osób poszukujących ciekawych dodatków, no mogą też posłużyć, słuchajcie, jako wazony, czemu nie? Dostępne są w kolorze zielonym, białym, czarnym i niebieskim, a ich cena jest bardzo atrakcyjna, bo kosztują zaledwie 6 zł i 49 groszy. Z takich ciekawszych nowości możecie już kupić tą szklarnię. Prezentuje się ona dokładnie tak. Tu macie jej dokładne wymiary. Posiada ona duży otwór z przodu, jeszcze zamykany na suwak i maksymalne obciążenie każdej z półek to 5 kg. I jeśli chcecie stworzyć taki swój mikroklimat dla roślin i macie do tego trochę miejsca, to cena tej szklarni to niecałe 45 zł. A teraz totalny hit. W Action pojawiły się, słuchajcie, właśnie te hamaki ogrodowe. No myślę, że każdy z nas chciałby się na takim teraz położyć, wkoło zieleń, śpiew ptaków, no nic tylko się rozmarzyć. Tu macie jego dokładne wymiary. Hamak posiada mocny stelaż, dzięki któremu możecie go zawsze ustawić w dowolnym miejscu. Jest jeszcze łatwy i szybki w montażu. No, co wy na to, kochani? Jak myślicie? Ile kosztuje? Już Wam mówię, 225 zł. Na dziale ogrodowym znajdziecie już te krzesła z aluminiową ramą. Oparcie możecie ustawić aż w 7 pozycjach. Tu Wam pokazuję najniższy poziom oparcia, jaki możecie uzyskać. Mamy tu siateczkę i powiem Wam, że bardzo porządnie wyglądają te krzesła. Ich maksymalne obciążenie to 110 kg, a cena to niecałe 190 zł. Bardzo ciekawym produktem jest też ten składany leżak. Ja osobiście uwielbiam tak, wiecie, wyciągnąć nogi i książka w dłoń. No słuchajcie, ma on praktyczną i miękką poduszkę i również jest tu jeszcze taka siateczka. Leżak jest regulowany i możemy go całkowicie rozłożyć, tworząc taki idealny mebel do leżenia. Leżak po złożeniu można z łatwością przemieścić, bo ma taki wygodny uchwyt do przenoszenia i jego koszt to niecałe 140 zł. Z mebli ogrodowych kupicie też te parasole, ich średnica to 3 metry, są dostępne w kolorze czarnym i beżowym, kosztują niecałe 130 zł. Następnie mamy moskitierę okienną o wymiarze 150 na 130 cm, dzięki której możemy mieć, wiecie, otwarte okno, a żaden komar czy mucha nie wpadnie nam do środka wnętrza. Kupicie je za niecałe 60 zł. Z dekoracji są też te figurki w kształcie ślimaka. Wykonane są z porcelany i dostępne ze skorupką beżową, niebieską i czerwoną za niecałe 7 zł.
Kochani, ci z Was, którzy się tylko przyglądają, zapraszam do subskrypcji, dzięki której będziecie powiadamiani o nowych filmach i nic Wam z nowości w Action nie umknie. Będę też wdzięczna za każdą łapkę w górę, dzięki którym więcej osób zobaczy, że istnieją w ogóle takie przeglądy i pomoże im to w robieniu zakupów, tak jak i Wam. Bardzo Wam dziękuję. Na dziale ogrodowym w Action mamy naprawdę sporo oświetlenia, a ja chciałabym Wam dzisiaj pokazać te lampy solarne z takim ciekawym wzorem. Z pewnością dają niesamowity efekt świetlny. Lampy świecą ciepłym, białym światłem i za sztukę zapłacicie niecałe 23 zł. A tu już jeden z produktów, które w zeszłym roku bardzo szybko zniknęły z półek. Niby nic, a jednak potrzebne. Są to zasłony na muchy z magnetycznym zamknięciem. Ich wymiar to 210 na 50 cm. Do wyboru jest kolor czarny albo biały. Kosztują zaledwie 13 zł. Mam też dla Was nowość z działu łazienkowego, ale myślę, że spokojnie można ją podpiąć pod ogród. Są to, słuchajcie, koszyczki na klamerki. U góry znajduje się uchwyt, dzięki czemu zawiesicie je na sznurkach na pranie. No słuchajcie, niby niewielka, ale bardzo praktyczna rzecz, jeśli chcecie przedłużyć żywotność Waszych klamerek lub po prostu cały czas je mieć pod ręką. Do wyboru mamy kolor biały, czarny i jest jeszcze kolor szary. Nie są drogie, bo kosztują zaledwie 4 zł i 49 groszy. I właśnie za to lubię Action, że nie trzeba wydawać dużo pieniędzy, a można zaopatrzyć się w takie praktyczne i ułatwiające życie rzeczy. Najmłodszym możecie kupić wiatraki na patyku. Ich średnica to 17 cm i znajdziemy je w kolorze zielonym, niebieskim, jest jeszcze różowy i granatowy. Kosztują niecałe 4 zł. W Action są już dostępne granulki przeciw ślimakom. Rozrzucacie je przy roślinie i dzięki nim tworzycie taką barierę dla ślimaków. Ważne, że te granulki nie zawierają trucizn i są doskonałym środkiem dla osób, które, no słuchajcie, no naprawdę cenią sobie ogrodnictwo takie przyjazne środowisku, bo jest to naturalny minerał wulkaniczny. Za półkilogramowe opakowanie zapłacicie niecałe 18 zł. A teraz zapraszam Was na dział ze sztucznymi roślinami, gdzie również pojawiło się mnóstwo nowości. Zacznę od tych tulipanów w doniczce i kochani, to co z pewnością wyróżnia je od innych, to fakt, że są silikonowe, wyglądają bardzo naturalnie. Przekonała się o tym m.in. z naszej grupy już Madzia, która napisała, że nawet jej mąż nabrał się na to, że są żywe. Pozdrawiamy Cię, Madziu. Do wyboru mamy kolor czerwony, różowy, żółty i biały i myślę, że jest to naprawdę świetna alternatywa do żywych kwiatów. Kupicie je za niecałe 17 zł. Na dziale znajdziecie już też te piwonie, które są w bardzo ładnym wazonie. Do wyboru mamy dwa kolory, w kolorze białym i w kolorze czerwonym. One jeszcze mają taki koreczek na dole, kosztują 8 zł i 88 groszy.
Są dostępne również liście w takim pudełeczku. Do wyboru mamy tu kilka wariantów. No myślę, że mogą stanowić bardzo ładną dekorację albo uzupełnienie dekoracji. Jestem bardzo ciekawa, jak je wykorzystacie. Kosztują 3 zł i 29 groszy. Na tym dziale znajdziecie również te wazony, które mają taki bardzo ciekawy, marmurkowo podobny wzór. Dostępne są w trzech kolorach, w kolorze białym, tu jeszcze bardzo elegancki wzór czarno-biały. Jest jeszcze kolor złoty i tu jeszcze mamy wazon czarny w macie. Bardzo ładnie wyglądają. Ich cena to 9 zł i 49 groszy. Następnie mamy sukulenty w doniczce. One wiszą na takim druciku, są w takim szklanym wazonie i do wyboru mamy jeszcze ich kilka wariantów. Bardzo ładne, niewielkie dekoracje za 4 zł i 49 groszy. A tu już taka nietypowa dekoracja, są to takie źdźbła trawy, które na wierzchu mają zarówno kwiaty, jak i motyle. Słuchajcie, na żywo wygląda to niesamowicie. Nie wiem, czy film jest w stanie oddać naprawdę ten bardzo ciekawy efekt. Do wyboru mamy jeszcze kilka wariantów. Bardzo efektowna dekoracja za niecałe 11 zł. A obok znalazłam jeszcze monsterę w białej doniczce. Słuchajcie, jest naprawdę bardzo wysoka i efektownie wygląda. Jej cena to niecałe 35 zł i myślę, że naprawdę jeśli chcecie uzyskać bardzo ciekawy efekt, na przykład w dużych wnętrzach, to świetnie one się tam odnajdą. A tu już chyba największa sztuczna roślina, jaką kiedykolwiek widziałam w Action, jest to orchidea, naprawdę niesamowicie wysoka, zobaczcie. Piękna, taka wręcz majestatyczna, w marmurkowej doniczce. Zapłacicie za nią niecałe 68 zł. W Action znajdziecie także te gwiazdy betlejemskie. W czarnej doniczce do wyboru mamy kolor biały, jak i bordowy, czyli takie standardowe dwa kolory. Kupicie je za 4 zł i 49 groszy. Pojawiły się także zwykłe czerwone róże, które pięknie mogą Wam dopełnić dekorację. Ich cena to niecałe 5 zł. W ostatnim czasie w Action pojawiło się mnóstwo akcesoriów na grilla. Niektóre z nich są bardzo praktyczne, a inne zapewne Was zaskoczą. Chodźcie, zerkniemy, co możecie już z nich kupić. Na początku chciałabym Wam pokazać ten ruszt do grillowania, który posiada nieprzewierającą warstwę. Świetnie się sprawdzi do mięsa czy do warzyw, a przede wszystkim ułatwi Wam ich przewracanie na ogniu. Jego cena to niecałe 9 zł.
Możecie już kupić też te tace z powłoką nieprzywierającą. Często kupujemy te jednokrotnego użytku, a ta jest wykonana ze stali. Ma jeszcze dwa praktyczne uchwyty. Myślę, że jest to niezwykle ekologiczne rozwiązanie zamiast tych jednorazowych tacek. A tu macie jeszcze jej dokładne wymiary za niecałe 13 zł. A tu już rękawice do grillowania są dość grube. Pomogą Wam uniknąć oparzenia za niecałe 9 zł. Bardzo praktycznym urządzeniem będzie z pewnością ta szczotka wykonana ze stali nierdzewnej i dzięki niej z powodzeniem doczyścicie grilla. Ona jest naprawdę taka dość twarda. Kupicie ją za niecałe 7 zł. Pojawił się też ten trzyczęściowy zestaw z przyborami kuchennymi do grillowania. Kupicie go za niecałe 7 zł. Kolejny zestaw z przyborami do grilla. Jest to naprawdę taki porządny zestaw wykonany ze stali nierdzewnej. Są tu szczypce, łopatka i widelec i za ten zestaw zapłacicie niecałe 20 zł. A jeśli lubicie szaszłyki i nie chcecie używać tych jednorazowych patyczków, to możecie już kupić te szpikulce do grilla. W zestawie znajdziecie 8 sztuk. One są długie na 27 cm i kosztują 7 zł i 89 groszy. A tu już kolejne szpikulce, idealne na kiełbaski. W zestawie są 4 sztuki. One mają drewnianą rączkę i mają prawie 39 cm wysokości. Kosztują niecałe 4 zł. A jeśli mieszkacie w bloku lub nie macie możliwości pogrillować na swoim terenie lub po prostu lubicie robić grilla poza ogrodem, to może Wam się przydać ten grill piknikowy, bardzo fajny, taki kompaktowy. Po rozłożeniu stoi on na takich nóżkach, w dodatku ma jeszcze pokrywę. Zapłacicie za nie niecałe 50 zł. Zwrócę Waszą uwagę też na patelnię grillową. Posiada ona nieprzywierającą powłokę i świetnie nadaje się do grillowania mięsa i warzyw, ale też z powodzeniem posłuży Wam także do zrobienia pizzy. Jej średnica to 30 cm. Bardzo ciekawa propozycja za niecałe 28 zł. A co powiecie na taką matę do grilla? Możecie ją wykorzystać zarówno na grilla, ale też do piekarnika. Pozwoli Wam ona utrzymać urządzenia w czystości i zapobiegnie przywieraniu mięsa, ryb czy warzyw. Ma nieprzewierającą powłokę i jest jeszcze do wielokrotnego użytku. Kosztuje 6 zł i 49 groszy. Do grillowania może Wam się też przydać wok z nieprzywierającą powłoką. Jest wykonany ze stali i posiada takie otwory umożliwiające przepływ ciepłego powietrza. Posłuży Wam do przyrządzania warzyw, owoców morza czy mięsa. Kosztuje niecałe 20 zł. A jeśli wolicie jednorazowe tacki, to również możecie je kupić w Action. Tu mamy zestaw trzyczęściowy.
Jest to produkt aluminiowy za niecałe 6 zł, a tu już zestaw mniejszych tacek, w środku znajdziecie 6 sztuk o tych wymiarach i za nie zapłacicie niecałe 8 zł. Mamy jeszcze ruszt do grillowania o średnicy 44 cm, który kosztuje niecałe 13 zł. W ofercie Action znajdziecie też grille. Ten model posiada praktyczną półeczkę, na której możecie jeszcze trzymać przybory kuchenne. Jest na kółkach i kosztuje równe 134 zł. Jest też dostępny ten okrągły grill na takim trójnogu. Do wyboru jest kolor czarny lub czerwony. Zapłacicie za niego niecałe 35 zł. A jeśli jeszcze nie macie swojego faworyta, to jest jeszcze ten model grilla. Ma bardzo ciekawy kształt. Tu są jeszcze jego wymiary. Kosztuje niecałe 80 zł. I kochani, na dziś to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas i życzę udanego tygodnia. Trzymajcie się, pa!